Witōm wŏs w mojij małej kuchni. Witōm wŏs w mojij małej kuchni. Dzisiej niy dostaniecie, Cesi, dzisiej niy dostaniecie receptu ôdy mie. Dzisiej malutki kōnkursik z tego powodu, że niydŏwno wybiło mi 13 000 subskrybōw, subskrybentōw, 13 000 subōw. Jŏ tyn film planowała już na 10 000 subōw, te wszyjske składniki, te prezynty już miała przigotowane, jak było 9000 subōw, ale jakoś, no, niy doszła do tego, niestety. Także wszyscy robiōm na 10 000, znaczy wiynkszość youtuberōw robi na 10 000 subōw jakiś tam kōnkurs, no i jŏ zrobiã wyjōntek na 13, pechowy 13. Myślã, że dlŏ mie to niy bydzie pechowe. Tak, bardzo, bardzo wōm tu dziynkujã za to, że mie subujecie, że dzielicie sie mojimi filmōma. Co? Dobrze. Za te wszyjske lajki wōm bardzo dziynkujã. No, za superanckie kōmyntarze. To mie bardzo motywuje do dalszyj roboty. No, dziynki, że wōm sie tyż te podobajōm recepty, kere robiã. Jŏ tu niy gŏdōm, że to sōm moje recepty, ale to sōm recepty w mojim wykōnaniu, czyli tak na przikłŏd klōnski ślōnskie może kożdŏ ślōnskŏ baba umie klōnski ślōnskie robić, ale chodzi ô to wykōnanie. No, recepta je jedna, ale wykōnanie je przez danõ ôsobã. Tak jak z życiym. Życie je z pieczeniym i z gotowaniem tak jak życie. Niby ta samŏ recepta, a kożdymu wychodzi co innego. I już teroz wōm pokŏzujã te moje dwa prezynty. Mōm dlŏ wŏs dwa prezynty. W jednym w prezyncie sie, no to sōm take drobnostki. Znajduje sie tak. Nōż. To je tyn nōż do tortōw, taki jak jŏ używōm. No to takŏ piłka. Tak to wyglōndŏ z tym jednym, niy wiym, co sam widać, z tym jednym drucikiym. Potym tu sōm forymki, take ładne forymeczki, tulipany to sie tak nazywŏ. Ône sōm take papierowe, tak sōm pozwijane. Czekejcie, bo ôtworzã. Sprōbujã jedna wyciōngnōńć, no. I tak to możecie wsadzić. Tak to możecie wsadzić do forymki, do muffinkōw. No to sōm te muffinki formy. Tu dać te ciasto i to tak bydzie sie piekło. Tu z tyłu je przepis napisany. W razie jakbyście chcieli, to wōm przetłumaczã, fto niy miyszkŏ w Niymcach.
No, tu tego je 24 sztuki, tak że bydziecie mieć na fajnõ impreza, fajne kolorowe. Potym do muffinkōw. To je take coś ôzdobne. Tu sie wyciōngŏ te take jakby ôzdobne. No, upieczecie te muffinki w normalnyj takij, w tych białych foremkach i to potym możecie jako ôzdoba zrobić. Niy wiym, czy tu widzicie, tu sōm take te dziurki, to sie tam możecie, tu sōm te dziurki, to możecie sobie wielkość nastawić. No, tak to wyglōndŏ. Jŏ tu mōm zielōne. To fajnie tak na wiosna teroz. Tu w środku je chyba 12 sztuk. No, 12 sztuk. Potym tu mōm takõ etażerka. Tak to wyglōndŏ. No, do tortōw, do muffinkōw, tak to wyglōndŏ. To je take jakby, nawet niy wiym, z takij twardej gumy. To je take dwupiyntrowe, to musicie sobie tu złożyć, to je w czynściach. I bardzo fajnie sie bydōm prezentować te muffinki. Mi sie wydaje, to je dwustronne. Ja, to z jednyj strōny je kolorowe, z drugij strōny je chyba żōłte. Całe. Niy żech teroz pewno, ale chyba ja, chyba całe żōłte. I do tego przidzie taki pojymnik, takŏ miarka, take coś, to je Tupperware. Tu możecie ôtworzyć, ôdmierzyć sie śmietana, abo coś tam chcecie, abo sie shake zrobić. No to chyba taki shaker. O. Tu, no, kubek do śmietany abo do picia. Tu je ôczywiście z miarkōm tyż, tu w środku tyż je miarka. W razie jakbyście chcieli coś ôdmierzyć. Tak, to je nowe, to jeszcze nieużywane. Muszã tu zamknōńć. Czyli przed piyrszym użyciym proszę umyć. To by było na tyle. Teroz wōm pokŏżã drugi. Do drugij paczki tyż przidzie takŏ ta etażerka. W sumie jŏ niy wiym, jak to sie po polsku nazywŏ, na te muffinki, na te cupcakes, etażerka, chyba ja. To tyż je dwustronne, no tu z jednyj strōny je taki drewniany, z drugij strōny je taki niebieski, we wzorki. No, to przidzie to. Nōż tyż przidzie tyn do tortōw. Jedna paczka tych forymkōw do muffinkōw. Tu mōm tyż, to sōm te mini forymki. To możecie sobie tam malutke, malutke zrobić muffinki. I do tego tu przidzie wyciskarka do cytryny. To jeszcze zamkniynte, tyż je z Tupperware. Takõ jak jŏ używōm.
Tak to sie dŏwŏ. Cytryna, jak cytryna przekroicie, niy dŏwejcie tukej tego przekrojōnego, no te przekrojōne mŏ być tu na dole, tak żeby fajnie sok wycisnōł. Bo jakbyście tu dali te przekrojōne, to możecie, no to bo to sie takie szwajneraj sie zrobi. Co żech widziała? Na Facebooku żech widziała na jednyj strōnie jedna babka zrobiła ciastka z takigo, tōm forymkōm. Tu da, znaczy jŏ niy widziała, jak to robiła, ale mi to tam pisało, no, że robiła tōm wyciskarkōm do cytryny. To sie chyba nazywŏ atomki, jakoś tak, niy wiym dokładnie. No, tu dała te ciasto, potym tak uformowała, wyciōngła i tak chyba upiekła. No, także bardzo fajne. Widzicie, może coś zrobiã z tym. No, także ta wyciskarka do cytryny abo do limōnkōw. I to by było na tyle. No, skromne paczuszki, ale to sōm paczuszki niesponsorowane, nikt mi tego niy podarowoł. Jŏ to wszystko sama kupiła. Także sponsor sie jeszcze niy znalŏz. Jak mie tu jacy sponsorzy ôglōndajōm, to bardzo chyntnie. Na 20 tysiyncy wylosuję piyńć takich paczek, jeśli mi sponsorzy coś przyślōm. Także czekam. I już wōm zarŏz powiã, co musicie zrobić, żeby to wygrać. Co musicie zrobić? Musicie tak, w komentarzu albo tu na Facebooku napiszcie, jak żeście mie znaleźli, przez jakõ recepta, czy ktoś wōm mie polecił, czy niy wiym jak. No. I napiszcie, skōnd żeście sōm, to znaczy, gdzie miyszkŏcie. Jedna nagroda bydzie wylosowanŏ na YouTube, to znaczy spośród tych wszystkich kōmyntarzi wybiera jedna ôsoba z YouTube i wybiera drugŏ ôsoba ze Facebooka. Trocha tu smutnŏ wiadōmość, bo wiym, że mie ôglōndajōm ludzie ze Ameryki tyż i tam skōndś tam z Chinōw, czy skōndś tam jeszcze. Także te paczki bydōm wysyłane ino w EU, w Unii Europejskiej, także za Ameryka niestety to mi sie niy ôpłaci, to bydzie bardzo drogo przesyłka kosztować. Także tylko w Unii Europejskiej. Konkurs tyn potrwoł 7 dni, czyli ôd dzisiej, ôd wyświetlenia filmu 7 dni i potym bydōm rozstrzygniynte wyniki i tyż wōm na Facebooku, no, filmik zrobiã z tego. Albo w jednym filmie, bo tam nagrōm, w jednyj mojej recepcie bydōm wyniki kōnkursu, a na Facebooku tak napiszã einfach, no, taki post. To okej, to by było na tyle. No, także czekōm na wasze kōmyntarze i do nastympnego razu. Cześć!